I teraz case realny, który przeprowadziliśmy na jednym z naszych klientów. Komputronik. Dostaliśmy zgodę na ten case, dziękuję bardzo. Tak wygląda rynek elektroniki użytkowej w Polsce. My rok do roku sto cztery procent, Morele minus dziesięć procent, MediaMarkt minus dwadzieścia siedem procent. Czemu? Dobra, kilka jeszcze wykresów, zaczęliśmy tutaj. Udało się, urosło K P I, zaraz wam wytłumaczę, czemu to zadziałało. sto dziewięć top trzy, sto czterdzieści dziewięć realizacja transakcji z kanału organicznego, dwieście realizacja ruchu organicznego, K P I S E O, sto dziewięć top trzy. Duże cyfry, nie? Ale czemu to zadziałało? Komputronik nie jest tak duży jak Media Expert, czy Euro, czy nie wiem, co tam jest największy. Ale poszło. Zaufali nam i zrobiliśmy gruntowny porządek w Komputroniku. Pokaż kotku, co masz w środku. dziesięć lat historii, czy więcej lat historii. Staraliśmy się ustalić, o czym jest Komputronik. Co jest główną encją, jak wyszukiwarka będzie rozumieć Komputronika i gdzie go będzie klasyfikować. No i po posprzątaniu mamy informację, że główne nasze tematy to są dyski twarde, słuchawki i procesory i tak dalej, czy to, na czym nam zależy. Ale tak nie było wcześniej. Wcześniej tam wychodziły różne głupoty, natomiast dziękuję za, za, za to, że klient z nami współpracował. Posprzątaliśmy. Dalej. To jest wszystko analiza maszynowa. To nie jest tak, że po uznaniu pani od Polaka sobie uznaje, o czym jest content, tylko zrobiliśmy to przy użyciu sztucznej inteligencji, klasyfikując encję, content, o czym on jest. Czyli top dziesięć tematów. Technology, manufacturers, equipment, computing, czyli to, co jest corem biznesowym Komputronika, a na samym początku tak nie było. Więc porządek. Kolejna sprawa to dziesięć kategorii, czyli to, co sprzedaje Komputronik, technologia. Site Focus Score bezpośrednio z patentu. O czym jest strona internetowa? O tym. To jest core biznesowy Komputronika. Site Radius, to co wam mówiłem z patentu, co się odchyla od strony internetowej, co nie pasuje, to my to skasowaliśmy, bo nie pasowało.